Midnight Fight Express zaskoczył mnie swoją grywalnością. Oglądając filmy z rozgrywki nie czułem tak bardzo tego klimatu. Kiedy jednak zacząłem, nie mogłem się oderwać. Powtarzałem kolejne poziomy i tłukłem przeciwników na miazgę w kółko. Przyciągały mnie bowiem ciekawe wyzwania, mechaniki i chęć odkrycia wszystkiego, co się da. Bezbłędne animacje i soundtrack świetnie komponują się z tym stylem graficznym, a ubogie menu oraz fabuła nie odpychają od tytułu. Nie ukrywam jednak, że chętnie ograłbym grę Jakuba Dźwinela jako pełnoprawnego tytułu triple A. Chętnie zobaczyłbym bardziej realistyczną grafikę ze świetną fabułą i przerywnikami filmowymi. Niemniej jednak jest to zdecydowanie udany debiut polskiego dewelopera i pozostaje jedynie zostawić pozytywną ocenę na Steamie i czekać na kolejne produkcje. Oby były równie udane. Warto również wspomnieć, że gra jest dostępna w dość przystępnej cenie. dwadzieścia euro za około dwadzieścia cztery godziny naprawdę dobrej zabawy wydaje się być naprawdę dobrym układem. Napisz w komentarzu, co ty myślisz o tej grze. Zamierzasz w nią zagrać? A może to nie są twoje klimaty? Moja ocena tego tytułu to dziewięć na dziesięć.